Czerwone wino.
Staliśmy.
Będziemy sączyć aż do dna.
Drugą pani Gieniu.
Nasze piosenki zbierane z ulicy mają wszystko, co przynosi dzień.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Brawo, wszyscy swoimi kabaretami.
Radości, kropelkę goryczy, wiele lat miłości i zawodu cień.
3. Dołączamy. Ale ci się trzęsą już.
Późno,
Czerwone.
Wysoka północ, podnosi tyle gwiazd.
Pani widzi tą północ, prawda?
Znów dzień przeminął, nie wszystkim los wygrany padł. Czerwone wino, będziemy sączyć aż do dna. Już późno, a nam ta noc nie daje spać. Wysoka północ, cygańską drogą wiedzie nas. Znów dzień przeminął, nie wszystkim jutro szczęście da. Czerwone wino, będziemy sączyć aż do dna.
Dziękujemy bardzo! Wszystkie chrzciny imieniny, jesteście gotowi!
Autografy jutro, jutro z rana, zaraz po mszy.
Zapraszamy kolejny!
Siostra Ramona! Siostra Ramona! Siostra Ramona! Gdzieś jest! Gdzieś jest, cholera, to na mnie wlazło. Aż ty. Zaraz się obsmaruję. Poczekaj. Poczekaj, obiecałem ci to na końcu.
Bracia, ale my jutro ruszamy, dobrze? Brat się spieszy.
Jak to u nas bywa, satyrę trzeba zacząć. Dzieło trzeba zrobić, na nic nie bacząc. Trochę pobruździć, braci rozweselić, trochę pościemniać, trochę wybielić. Więc kości rzucili, zadali zadanie. Pec, prask, czas, no i wypadło na mnie. Cuda, cuda, cuda. O bazo kochana, o niewysławiona, którą Ramona tam trzyma w ramionach.
że uścisk mój niedźwiedzi przy tym wysiada. A cóż biedny poeta marny, milknie, milki nie gada. Gdy sen już zakończy swe nocne koszmary, gdy ranne, złośliwe nie tną już komary, duszę obudzi powietrza krzyk rozdarty. Kupujcie, kupujcie, sklepik już otwarty! Wiara lgnie, leniwie, liczy swoje. O ile jeszcze trzeźwieje albo leśny, drobne, to kupi różaniec. Gdzie mój kość? To chustę ozdobne. Czapki. Czapki. By słoneczką czachę nie dymiło. I książkę drobną od kierownika, by mu się w głowie rozjaśniło. Brat stówę rzuca, Ramona zachęca, trochę ponagina, towarem zanęca. Bo gdzie na bazie drobnych brakuje, zaspany delikwent stoi emblemacik kupuje. I tak to się kręci z postoju na postój, a trzeba jeszcze dodać na tylni nasz wodopój, gdzie czasem się cuda nawet i zdarzają. Zamiast brata napojem jabłkiem obdarzają. Bo w naszej bazie możliwe jest wszystko. Tu częstują wodą i chlebem, i śliwką. Placek się trafi, jabłko i gruszka, mięta z łozu. A czasem jak trzeba, i uścisk, i buźka.